Hej, siemanko, z tej strony xCzambax i dzisiaj zagramy w Bedwarsy bez bloków w Minecraft. Zanim zaczniemy, chciałbym was poprosić o zostawienie suba na tym kanale. Przeganiamy Zulianka, aby odzyskać prowadzenie. Dodatkowo wbijamy tysiąc do końca roku, a bez waszej pomocy może się nie udać. Dziękuję wszystkim, którzy zasubskrybowali wcześniej albo w tym momencie. I bez przedłużenia możemy już iść na film. Oczywiście mogę mieć bloki w E Q, e, znaczy nie mogę, mogę e, je niszczyć, nie mogę ich stawiać, e, żadnego rodzaju bloków po prostu. E, dlatego właśnie gramy duo, aby, jak widzicie, e, mieć jakąkolwiek pomoc w tym celu, bo naprawdę zawsze może być ciężko tak samemu ugrać taki challenge. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Kiedyś zagram taki challenge w kilka osób. Znaczy nie w kilka osób, tylko samemu właśnie. Na szczęście teammate'ik jest w miarę ogarnięty, no i przynajmniej, kurczę, yy, widzicie, robi, wiadomo, robotę. Zrobię wam tutaj tak, F dwanaście. I mamy screenshota, yy, którego prawdopodobnie widzieliście na miniaturce. Ja oczywiście musiałem sobie zginąć. To jest u nas? Na szczęście to tylko teammate'ik. Fajny, trzy cztery trzy. Naprawdę bardzo fajny. Polecam. Dobra. Pora przeprowadzić plan ewakuacja. Mój teammate'ik ma co do tego inne zdanie i chce wziąć odwet. No i musimy zagrać jeszcze raz. Jeszcze jeden i jeszcze raz. Dobra. Tym razem się trzeba skupić. Ja tak rzadko ostatnio gram Bedwarsy, że mam nadzieję, że się nie zdenerwujecie na mnie o to, że jestem taki słaby. Gdzie jest mój teammate? Jaki jestem? Zielony! Zielony, ale sam! Nie mogę ani obudować łóżka, ani nie zrobić nic. Widzicie? Wszystko mam poblokowane. Jedynym sposobem jest podbój. jeden na dwa.
Kto by się spodziewał? Bedwars bez obudowywania też nagrywałem. Zresztą czego ja nie nagrywałem, to jest inna sprawa. Bierzemy, patrz, tak. Korzystając z mojego niesamowitego skilla, lecimy komuś dokopać. Pyk na tego ciołka. Oczywiście nie umiem niszczyć nawet budowli. No cóż, tak już bywa. A to był chyba błąd, że to zrobiłem. Tak mi się coś wydaje. Robimy to samo, ale jego teammate jest zajęty, patrzcie. Tak! Pierwszy zniszczony bed! Wiecie, co teraz trzeba zrobić? Ja nie wiem. Podbijać dalej? Jedyna słuszna opcja, ale nie kiedy niebieski jest w bazie, chociaż już raz podbiłem. Niebiescy są zazwyczaj brutalni. Ale kiedy wyjdzie, to tak. Szybka analiza sytuacji. Podkładanie T N T. Nie dolecę! Po co ja waliłem tego fireballa tam? Chwila! Wiem, co się musiało stać przez tego fireballa. Pewnie pan niebieski się kapnął już, że się próbuje zrobić zamach na jego bazę. Dlatego trzeba się fest przygotować. Niebieskiego chyba tam nie ma. Dobra. Drugi bed teraz. Nie mogę używać bloczka. Trzeba... Ej, niebieski też był sam. Przykro mi. Ale muszę go oczywiście unicestwić. Ktoś pewnie poczuje zaraz chętkę na...
Przepraszam. Ostateczne unicestwienie. Chętnie przygarnę diamenty. Teraz tylko palić wrotę do bazy. Palić wrotę w trybie natychmiastowym, czyli kupujemy T N T. Resztę się zastanowię, w jaki sposób spożytkować potem. Pięknie doleciałem. Trzeba je zainwestować. Lepszy set. L-, jeszcze lepszy set. Sieksa, lepsza sieksa, lepszy kilof, lepszy... No, mamy tutaj wystakowane i teraz patrzcie. Czego chcę, chciałbym nakupić? Co jeszcze jest fajnego tutaj? Patyk, knocking. No to jest fajne, ale tego nie mogę kupić. E, bloki oczywiście odpadają. Ta kategoria jest nielegalna. Niby jeszcze jest T N T, ale ja bym go nie zaliczał. Pora ruszyć d-, dalsze podboje tego świata. Z takim skillem będą niesamowicie proste. Gdyby ktoś jeszcze nie zrozumiał, mówię to sarkastycznie. Jakim cudem żółty jeszcze istnieje na tej planecie? Dobra, trzeba to szybko zmienić. No chyba mnie coś szczeli. Dobra. Tak jak ja szczeliłem fireballem w ścianę, tak mnie coś szczeli, a ty, drogi widzu, szczel subika na tym kanale. O tak, tak się robi dobre reklamy. Patrzcie, temu gościkowi opylamy to, kupimy więcej tych rzeczy. Możemy iść na dalsze podboje. Jest tylko dwóch złotych, jeden złoty, oprócz niego dwa teamy i to tyle. I tak uważam, że jakoś przetrwałem bardzo dużo.
To jest problem włażenie po tym, bo jak nie mogę postawić żadnego bloku, to to jest problem taki. I patrzcie, jeden z N P C-ów, które muszę pokonać, to właśnie pan Pink. No chyba! Na szczęście Fireball nie trafił, przeleciał. Dobrze. Czas na upgrade. Dobra. Do Blue, czyli mojej prowincji, można powiedzieć. I patrzcie, i tutaj dopiero zaczynamy inwestycje. Przeinwestowałem się. Dołożymy do naszego skarbu państwowego. I oczywiście lecimy podbijać większe tereny jako mister xCzambax z jego zielonym państwem. Naprawdę, gdybym nie miał zielonego koloru, nie wyszłoby tak kolorowo. Zielony kolor? Kolorowo. <laughs> Pewnie to dlatego, wiecie, jak niby to takie głupie przesądy, ale... Ale pójdę na środek, żeby się jak najlepiej ustawić. Już się bałem, że przelecę. Dobra, chwilę trzeba odczekać. Regeneracja. Żeby tak jakoś wlecieć. Żeby damage'a nie dostać. Pięknie. No i chyba wyszło na to samo. Zgarniamy co nasze. Palimy wrotę z powrotem. Nie! Widzę kilka sposobów. Na szczęście się udało. Że gdybym teraz miał zginąć, to patrzcie to. trzysta I Q będzie. Tego nie mogę wywalić. Na szczęście nie zginąłem od tego upadku. Ochrona dwa. Łuk. Z mocą dwa. A czemu nie? Widzicie, my dzisiaj gramy na Wojana. Ja sobie zagram na Wojana. Widzicie. Strzały chyba.
Ale dzisiaj skillowo gram. Ale mamy pewien problem. Pewien duży problem. Ta truskawa nie jest z tym połączona. Gdzie się ewakuować teraz? To był jedyny sposób, niestety obok różowych i białych. Wiedziałem! No i zabrano mi pewnie wszystko. Tak! Ogołocono mnie kurczę ze wszystkiego. Nigdy już chyba tego nie powtórzę. Dobra. No to, to jest podstawa teraz. Mieć przy sobie baketa. Pora opróżnić zapasy. Dokonać ponownego upgrade'u. Niestety mnie nie stać oczywiście. Dobra. Już mnie stać. I w taki sposób uzbrojonym wyruszyć na bój. Na to, że nie mam w ogóle wyrka. Dobra. Nie! Zniszczone łóżka dwa. Na to, że gram samemu, to jest naprawdę dobry wynik. Zabójstwa jedno. Eliminacja też jedna. Staty są wbrew pozorom bardzo dobre. Siubidubidu na moją prowincję. I tu możemy się dopiero obładować po brzegi wszystkim, co będzie nam potrzebne, żeby to wygrać. Ogólnie to będzie nam potrzebne chyba tylko tyle. Kilof lepszy. Tak chcę. Odpaliła się staromodna Minecrafta muzyczka. A to oznacza, że już tylko chwilę. Tak! Łóżko pinku. Różowych spadło właśnie. No, zostało zniszczone. Mówmy po polsku. Po ludzku. Dobra. Pyk, cyk, myk. Tutaj się pozmieniało, odkąd ja tu ostatnio przebywałem.
Okupujemy się znowu w taki sam sposób. Teraz inaczej. Nie, teraz inaczej trzeba to rozegrać. Różowych nie ma. Dwa na... Bia y, ten. Tamci kontra ja. Teraz tylko tak. Może, mogę sobie niestety pozwolić tylko na taki łuk. Trzy T. Firebole. Osiem pocisków. Dobra, ja poczekam na jeszcze jeden. Na jeszcze jedną partyjkę pocisków. Oczywiście. Myślę, że naprawdę jest dobrze. Wyruszamy na podbój Białasko krainy. Należącej, należącej do złego Lorda Białego. Nie! Przeskoczyłem prawie. Ale jazda. Uff. Ja już miałem przed oczami oczywiście, jak ginę, nie? Patrzcie. Tam jest ten ziomek. Pora go wysnajpić. Albo nie? Są dwie opcje. Jedna głupsza, druga głupsza. Co? No. Coś takiego trzeba by mądrze rozegrać. Co? Granie nie w Xczambaxa stylu? Co? Kto jeszcze istnieje? A, deathmatch będzie.
Wykorzystuję chwilę nieuwagi przeciwnika. I to by było na tyle. Zajęliśmy drugie miejsce. No film trwa już pewnie długo. Jak widzicie, Bedwarsy bez tego, bez bloków da się grać. Wbrew pozorom, bo mogłoby być to dość ciężkie e, do wymyślenia, żeby zagrać w Bedwarsy bez bloków. E, e, ale jednak się udaje, więc fajnie. No i co? Żegnam się z wami, mówił xCzambax, a jeszcze dzięki za bardzo, bardzo za oglądanie do końca. Żegnam się z wami, mówił xCzambax. Narka.